Nowoczesne szkoły, efekt trwającej reformy oświaty, której celem dostosowanie młodzieży do wartkiego nurtu przemian. Uczymy się przez całe życie, ale najwięcej i najlepiej w tym wieku. Lepsze od tradycyjnego odrabiania lekcji, nauczanie metodami audiowizualnymi. Pierwszy test z samodzielnego myślenia. Najlepsi z pokolenia nastolatków, najambitniejsi, szybciej, dalej, wyżej. Najważniejsze, by nie utknąć na pierwszym płotku, jak w życiu. Są różne sposoby na zaliczenie. Pty. To nie zawsze pomaga. A nie zawodzi koleżeńska współpraca. Liczy się to, że nieco własnej inwencji, fantazji i prezentujemy szyk modern na pełnym luzie.